Podczas wbijania patyczków i przyklejania taśmą izolacyjną, to tak, żeby było wyżej widać napisy, jaka to jest odmiana, a dwa, że na te patyczki w razie co, jak przyjdzie zagrożenie gradowe albo nie wiem co, to narzucić można będzie folię czterosezonową. Więc słuchajcie, w trakcie wybijania patyczków, tuż po sąsiedzku, zobaczcie, co się ukryło pod tym przepięknym, złocistym krzakiem. Jest to odmiana arbuza Lemon Drop, najnowszy nabytek tegoroczny ze sklepu internetowego w Chorwacji. Odmiana ta charakteryzuje się tym. Wspaniałe złociste liście. To nie jest objaw choroby. To jest uroda tej odmiany. Mam kilka takich odmian. I, i właśnie. I co? Widzę, że jest tu wzruszony piasek. Uchylam agrotkaninę, ten rąbek tajemnicy i zobaczcie, co tu się dzieje. Uwaga. To wylęgarnia mrówek. Tuż pod sadzonką. No to co, ja szybko myk po kolejny proszek. Wcześniej Brosa sio, używałam. Teraz jakiś tam na A, Aquaphor beżowy. No i tym posypię. Dajcie spokój. Wszystko zniszczą te mrówki. I mało tego, to nie tylko pod agrotkaniną jest. Są wszechobecne i można sobie sypać tymi proszkami wszelkimi do upadłego. Wrzątkiem nie poleję, no bo przecież sadzonka ma korzenie. Sio, sio, sio. A gryzą okropnie te mrówki. No i przecież żal stracić. Te zagrożenia <clears throat> na te nasze sadzonki arbuzy to z wielu stron czyhają. Spójrzcie teraz tu. <clears throat> Mam jedną jedyną sadzonkę tej odmiany Cream of Saskatchewan. Ją dopadła choroba już liści. Jaka? Sprawdzić muszę w pewnym poradniku.
No żal. A mamy który szósty lipiec. Te sadzonki dopiero się rozpędzają. Dopiero pierwsze kwiaty się pojawiają. Głównie męskie. Na taką ilość sadzonek, które mam, jest jak na razie niewiele zawiązanych arbuzów. Już coś jest, ale niewiele. Tu mamy, zaraz czekajcie, bo nie chcę teraz macać. Tu liść kolejny. No, tu mamy wewnątrz troszkę, ale mam też inaczej wyglądające chore liście. I to nie jest też objaw mszycy, ale, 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 ale też jest. Z tym, że w innych sadzonkach były takie liście. To jest Mountain Stars. Były takie liście, lecz pod spodem żadnej mszycy nie było. Ten biały nalot tylko we, tutaj blisko u nasady sadzonki jest. Czyżby to był ten mączniak prawdziwy? Skąd biorą się też takie karbowane liście, jeżeli nie są to mszycą spowodowane? Tu obok sadzonka odmiany, a nieznana odmiana, z hotelowej restauracji na Dominikanie. Dostałam od dawnej szefowej. Też biały nalot, maleńki. A w tej odmianie Winter King of Quen jest więcej listków po, pokarbowanych. Talizman.
Jeśli to jest mączniak prawdziwy, no to, że tak powiem, żaden problem. Diagnoza postawiona, <laughs> tak? Wypada kupić preparat na to schorzenie. Ale teraz tak, jeżeli są różne choroby, to ile też tych preparatów mam nawalić? Czy to ze sobą nie będzie kolidowało? Jeden z drugim. Czy jest może taki ogólny preparat, wiecie Państwo, na wszystkie te schorzenia choroby dyniowatych, a przynajmniej na większość? Czy też, żeby tylko, nie wiem, dwa preparaty zastosować? Przejdę teraz się jeszcze popatrzę na inne choroby liści i pokażę, czy są w ogóle. Gdzieś coś widziałam. W egzemplarzu, który nazywam Laskiewicz, hodowca, matka tej sadzonki ważyła czterdzieści siedem kilo. Takie objawy. Jeszcze się nie zaczął ten sezon, a już tak na dobre <clears throat> u mnie. I to wszystko dzieje się tu, u nasady. A teraz nie choroba, ale tak wygląda pęd, który wszedł pod agrotkaninę. Słoneczka mu światła zabrakło. Wczoraj go wyjęłam na wierzch. Podarok słońca. Też piękne złociste liście. Pędy. I takie właśnie wycieki, jak tu dwa widoczne, były na Karolinie Cross, w miejscu szczepienia. Zobaczcie, Karolina cały czas walczy, ale ona jest już przeznaczona na stracenie. O, w tym miejscu, gdzie jest ta ciemna plama, jedna taka kropla, jaką przed chwilką pokazałam, występuje, występowała. Po dwóch dniach znowu się pojawiła. To białe to jest ta mąka ziemniaczana, którą obsypałam. Wodą jest zlewane.
Także z tego to nic nie będzie. I to jest w miejscu, w miejscu szczepienia. Natomiast ta sadzonka nie jest szczepiona. Z oryginalnych nasion. I takie klocki widać. Beczka miodu, odmiana. I tu mamy o rafinat. Już kilka liści oberwałam. Idzie nowy listek. Jest jeden arbuziak mały, jeszcze mniejszy, ale już zawiązany. No i chory liść. <clears throat> Proszę, i tu pęka chyba łodyga. Takie wyżłobienie ma. A jeszcze jest tu sadzonka, która nazywa się Wilson. I ona ma natomiast łodygę, taką, która jakby się otworzyła. Tak była, była zamknięta, okrągła i ona jakby się na pół rozłożyła. Czemu? Tu widać bardziej. Powinna być taka. Ja to przysypałam ziemią nieco. Staram się tak podlewać, by nie lać po tych łodygach, tylko wokół dołków. Tak, taki to jest przegląd tych schorzeń wstrętnych. A żeby nie było tak smutno, to onętek biały rozkwitł. Tylko dwie sadzonki z rozsady. I kleomę zaczyna zakwitać.
A tam szałwia trójbarwna. No to wróćmy teraz do początku. Jak sytuacja z mrówkami? Muszę tam w głąb sypnąć, no. Ojej. Ten proszek im bardziej wepchnę do otworów.